Wierzę. Schowaj się.
Aleś mu dała popalić. Nigdym czegoś takiego nie widział.
Mała, chodź, możesz wyjść. Miałeś szczęście, że tędy przechodziłyśmy. W lesie natknęłyśmy się na kogoś, kto miał go znacznie mniej.
To Jaren. Wracaliśmy spod gajów, kiedy to bydle nas dopadło. Mnie udało się uciec, ale Jaren...
Bez szczegółów, nie przy małej. Masz w domu jakieś bandaże, coś do odkażenia? Trochę mnie poharatał.
Ja to nie, ale mój pan to potężny człowiek, na pewno ci pomoże. Może nawet jaką nagrodę da za ubicie wilkołaka.
No dobra, prowadź do swojego pana.
No i kogoś się tu przyprowadzili? Przecież to nie jest moja córka.
A ta druga?
Żadna, kurwa! Chyba potrafię rozpoznać własną córkę.
Ale ta starsza może i nie wasza, ale całkiem podobna. Nie? To jak? Panie, nagroda będzie?
Ja ci, kurwa, dam nagrodę. Wypierdalaj mi stąd, zanim psem poszczuję!
No, jak tam, dobry gulasz?
Bardzo. Dziękujemy, nie jadłam nic od...
Widzę. No, cieszę się, że smakuje. Jak się posilicie, macie przygotowaną kąpiel, no. I chyba się prześpicie, co? Małgosia na zapiecku, a dla ciebie każę przygotować pokój gościnny naprzeciw kuchni.
Dziękuję, ja...
Cii, jedz spokojnie. Pogadamy, jak odpoczniecie. Przykazałem ludziom, żeby mieli nad nią pieczę i zostawiłem ją, żeby odpoczęła.
No i?
No to już temat na całkiem inną rozmowę.
Co się stało z tą dziewczynką, która z nią przyszła?
Z Małgosią? Nic. Jest tutaj, pomaga w kuchni. Po tym, co usłyszałem od Ciri o jej rodzicach, wolałem nie wysyłać jej z powrotem do domu. Tu jest bezpieczna. Ma wikt, opierunek i na pewno niczego jej nie zabraknie.
A co z Ciri?
Mówiłem ci, to temat na inną rozmowę.
Chcę, muszę ją odnaleźć. Chcę wiedzieć, dowiedzieć się wszystkiego. Nie rozumiesz?
Rozumiem, ale widzisz, tak się składa, że moja córka i żona też zaginęły. Posłuchaj, proponuję układ. Znajdź moich bliskich, a powiem ci wszystko, co wiem o dziewczynie, której szukasz.
Skąd mam wiedzieć, czy mogę ci zaufać? Jaką mam gwarancję?
<laughs> Absolutnie żadnej. Poza moim słowem.
A co jeśli odmówię, bo po prostu nie chcę ci pomóc?
Chcesz się na mnie wypiąć? Proszę kurwa bardzo, ale wtedy ja wypnę się na ciebie i co będzie? Dwie wypięte, bezsilne dupy. Myśl, że szukasz własnej córki. I dasz radę. Kabus! Ten człowiek ma tu immunitet. Nikt nie może go niepokoić. Nie rób oczu jak ciele. To na potwierdzenie mojej dobrej woli.
Kiedy ostatni raz je widziałeś?
Przepadły po ostatnim nowiu, jakby je amba wzięła.
Jak to przepadły?
No, normalnie. Obudziłem się rano, a ich nie było.
Zanim zacznę ich szukać, muszę wiedzieć, jak wyglądają.
Tamara, moja córeczka, na wiosnę skończyła 19 lat. Mikra dziewuszka, sięga mi tak o do ramion. I oczy ma piękne, zielone, po matce. A moja żona Anna ma na karku już 40 wiosen, ale nigdy się do tego nie przyznaje. Włosy ma gęste, czarne jak smoła. Wiąże je w kok z tyłu głowy.
Próbowałeś ich szukać?
Od razu rozesłałem ludzi, ale oni się do tego nie nadają. Ostatni worek ziarna to by chłopu spod ziemi wydarli, ale człowieka w życiu nie znajdą. Poza tym Velen to bagna i podmokłe lasy. Mnóstwo niedostępnych kryjówek. Jeśli ktoś chce kogoś ukryć, to tylko tutaj.
Dwóm kobietom musiało być ciężko żyć w takim miejscu.
Co to znaczy w takim miejscu? Miały tu wszystko, czego zapragnęły. Przepiórki na obiad? Proszę bardzo. Niebieskie wstążki tu są wedle życzenia.
Chodziło mi o towarzystwo twoich ludzi. Nie naprzykrzali im się?
To banda skurwysynów, ale znają swoje miejsce. Wiedzą, że gdyby któryś choć raz krzywo spojrzał na Annę albo moją córeczkę, zajebałbym jak psa.
Przed ich zniknięciem działo się coś niezwykłego? Zachowywały się jakoś inaczej?
Coś niezwykłego? Nie. Chłopi raz przyszli ze skargą, że potwór zagryzł babę przy studni, a wcześniej jeszcze jakąś dziewuszkę, ale to zwyczajna rzecz w Velen. A moje kobiety? Anna po staremu cicha jak myszka, a Tamara zajęta swoimi sprawami. Nic niezwykłego.
Może ktoś się porwał. Masz wrogów?
Tam, tacy wrogowie. Nic nie warte chujki i wkurwieni chłopi. Żaden nie ośmieliłby się podnieść ręki na moją rodzinę. A ci starzy, którzy może i by się ośmielili, dawno gryzą piach.
To ciągle za mało. Mogę obejrzeć ich pokoje?
Po co?
Może znajdę tam jakieś ślady.
Nikt obcy nie będzie grzebał w ich rzeczach.
Chcesz, żebym je znalazł, czy nie?
Chcę.
To pozwól mi pracować.
Niech będzie, ale pójdę z tobą. I tak muszę otworzyć drzwi.